Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będzie masaż, nawet takie lekkie ćwiczenia na stres, na to, żeby wyrzucić go. Pogoda wiadomo jaka jest za oknem. No cóż, słońca brak. Jak to ktoś kiedyś powiedział, taki mamy klimat. Więc musimy sobie jakoś, dziewczyny, kobiety, radzić, tak? I w związku z tym kilka takich fajnych ćwiczeń pokażę. Możesz ze mną je zrobić. Ja jeszcze tam chwilę gadam, ale już możesz sobie stanąć, postawę przyjąć i możemy zacząć zrobić coś fajnego dla siebie, tak? To jest naprawdę <laughs> bardzo ważne, bo jak ty się będziesz dobrze czuła, ty będziesz miała fajny humor i będziesz chociaż troszkę uśmiechnięta, to wszyscy naokoło to odczują. Naprawdę. Także zrób coś dla siebie. Dobra, uwaga. Stajemy. Ze 2, 3 takie do tyłu, żeby tak się dobrze stanąć, równiutko, tak, żeby tutaj pierś do przodu. I uwaga. Zaczniemy od oddechów. Tylko 3 zrobię, pokażę jak, a ty jak się wkurzysz, to będziesz je dłużej stosować, aż poluzuje się tam w przeponie, dobra? Ale my zrobimy dzisiaj 3. Uwaga. Język, przepraszam jeszcze, język kładziemy tak na podniebienie, równiutko. Teraz nie będę gadać. Uwaga. I to koniec. Nie żartuję. Teraz rozluźnimy trochę szyję. Bardzo, bardzo dużo mamy tu stresu na szyi, a co za tym idzie, ściąga nam się to wszystko, więc jak szyja rozluźniona, to i twarz promienna, tak? Może. Dobra. Dłonie na klatkę i uwaga, do góry broda i tak ją trochę wyciągamy. 3, 4.
I wyciągamy. Raz, dwa, trzy.
Ok, i w drugą stronę. I wyciągamy do góry i broda. Hop.
Raz, dwa, trzy.
I druga strona do góry i wyciągamy brodę.
I tu ma się rozciągać. Raz, dwa, trzy.
Dobra, tak? I jeszcze uwaga, to jest fajne. Głowę będziemy, brodę będziemy do klatki piersiowej zginać, a z tyłu, tak, położymy sobie, nie wiem czy widać, na głowie ręce i takie opuścimy, dobra? Czyli patrz jak ja robię, to nie jest trudne, uwaga. Głowa do tego, na karku są i tak opuszczamy, opuszczamy. Tak, chwilkę sobie postęp i już czujesz, jak stoisz dobrze, to czujesz jak tam już z tyłu się fajnie rozluźnia szyja, kręgosłup. Proste ćwiczenie, a jakie fajne. Jeszcze raz. Opuszczamy głowę i dłonie kładziemy na czepec, na głowę i opuszczamy ręce, tak żeby był ciężar rąk. I świetnie już się rozciąga nam z tyłu kręgosłup i jego mięśnie. Coś cudownego. Naprawdę. Ale to jeszcze nie koniec, spokojnie. Broda. W brodzie bardzo dużo nam się tutaj emocji zatrzymuje. A emocje są różne. I te takie, i te fajne, tak? Więc nawet tak piąsteczkę weźmiesz i kółeczka. Cudownie. Też chwilkę. Grabki i trochę usta trochę otwórz. Będzie łatwiej. Kładziesz tak, głowę kładziesz na palce i ciężar głowy jest. I do góry. I do góry. Ok. Teraz piąstki, hop, hop, hop. Jedna piąstka tak tu i druga piąstka tak tu. Między jedną kością a drugą kością. Tu jest taki przesmyk. Przesmyk czegoś. Czegoś, gdzie właśnie tu jest żwacz i tu się najbardziej nam też kumulują emocje. Różne emocje. Ja nie będę ich nazywać, bo po co, wszyscy wiemy, nie? Dobra. Kładziemy i kładziemy głowę na tych naszych tutaj kłykciach. Tak, kładziemy głowę i trzymamy. Trzymamy. Możemy sobie poruszać trochę. Dobra. Tak, nie wiem, do 10 policz. I troszeczkę dalej. Troszeczkę dalej połóż tu. Tu cię będzie oczywiście kłuło. Trochę nawet bolało, ale <laughs> bez przesady, wytrzymasz. Bo tu masz zaciśnięty żwacz właśnie. No. I też kładziesz. I też trochę sobie tak poruszasz. No. I troszeczkę podnieś i znów. O. Taką dróżkę zrobimy. O. Kładziesz i tak trochę ruszasz. Tak, kładziesz i trochę dotykasz. Tak posuwasz. O, posuwasz. Co za słowo. O. Tak. O. Dobra. Przy nosie. O, tutaj też. Tu nawet jak masz katar, to też fajnie tak sobie porobić takie proste ćwiczenie, a udrożnisz sobie po prostu oddychanie takim ćwiczeniem. Tak? Może nawet i katar spłynąć. No, tak jest. Tak. I tu najważniejsza część. Tu przy oku. O, tak trochę wyżej. O tu i tu. Tak. I też kładziemy głowę. Tak? O tutaj tak nawet. Tak wyczujesz. To takie ma być miejsce, gdzie jak położysz, to trochę pobolewa, trochę nie pobolewa. <laughs> Zależy jak. Mnie nie boli już, bo ja często tak sobie robię. I też chwilkę po prostu trzymasz, tak? Dobra. I tu przy oku też. Ja tak delikatnie też kładę sobie twarz na palcach. Delikatnie. Skronie. O, to jest fajne. Tak, masujemy sobie skronie. Dobra, i trzecie oko. Delikatnie masujesz, ale tak czujesz, masujesz tak odczuwalnie, nie delikatnie. Znaczy delikatnie, ale odczuwalnie. Dobra. I jeszcze sobie połóż. Połóż sobie głowę na tym. I też policz, nie wiem, do 10. Chwilkę potrzymaj. Tak. I w ogóle jeszcze paluszkami połóż czoło na palce, tak? I trochę wyżej.
I przy samych włosach, tak też. Połóż głowę na palcach. I też tak do 10 policzyć. Rozmasowywujemy sobie głowę. Tak, mocno. To musi być odczuwalne. I tu przy skroniach. Odczuwalne, odczuwalne, odczuwalne. Dobra. I jeszcze na sam koniec uszy. Tak, uszy sobie te tutaj dolne, najmiększa część ucha niech zostanie wymasowana i potem tak jak Budda pociągnięta. <coughs> Przepraszam. Pociągnięta. O. Pociągnięta. No i co? I mamy to. Jesteś trochę już taka rozluźniona. Nie mówię, że od razu zrelaksowana, ale rozluźniona. Trzeba o siebie dbać. Taka jest sytuacja, jaka jest. Ja jeszcze lubię robić sobie przyjemności w postaci nakładania bardzo dobrych kremów. Ten krem na przykład jest z drobinkami złota. Tak, on jest pod oczy, a oczy to są bardzo ważne w naszym życiu, więc pod oczy taki krem ze złotem koloidalnym, on razem z tą maską złotą jest duetem. Maskę złotą na twarz, na noc 2-3 razy w tygodniu, a ten kremik codziennie, rano i wieczorem. Krem jest fajny, bo jest w formie takiego tutaj dzióbka, więc bardzo łatwo się nakłada. O, widzisz jak tak i tutaj, i tutaj na opadającą powiekę też. Proszę bardzo. Luźno i przyjemnie. Co jeszcze? No jeszcze przede wszystkim na ten poprawę humoru, co? Ja to jeszcze lubię spacery. Spacery, słuchanie dobrej muzyki. Ja serial jeszcze lubię oglądać. Rozmowa z drugim człowiekiem też jest fajna. Wszystkiego dobrego. Na stronę zapraszam. Robimy sobie przyjemności.